W balonie są?
Mhm. No balonu się nie da rozwalić. Czy da się? A da się.
Da się.
Biały.
Białe ma.
Pęk chyba.
Leży pięknie. Tak, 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 to powaliłaś. Pisało na czacie.
Mhm.
Likwidujesz, czyli nawet nie powaliłaś, tylko go skończyłaś.
A, to chyba ostatni był, jak tak. Dobra, leży. Nie idź tam.
Nie, ja się, ja się, ja się w krzakach kitram.
No.
Tutaj za kim? Za tym kamieniem ktoś był.
No już we mnie walą.
Tył?
Tył. I ja cię dziękuję. No, wyszłam z krzaczka.
Dostaję tutaj za, za tym kamieniem, dostaję ostro.
Mhm.
Ale ma dalej niebieską. Oj, ktoś do mnie teraz. Idzie do ciebie?
Za nami jest strefa. Oni muszą przyjść.
Dobra, to to później. Czekam, może będą... Zobaczymy ich na ich ruch. Czy może walmy w nich, jak oni będą wychodzić z tych krzaków? No nie wiem.
Mm.
Taki plan.
No walimy. No i?
No i?
No i?
Już oni tam powinni być, coś. Czy ja coś przeoczyłem?
Ty nie patrzyłaś cały czas? Na nich? Co, już są za nami?
Nie wiem, gdzie są.
Jak? A jakżeż? Tam. Poszli prawą stroną bokiem. siedemdziesiąt dostał.
Biało ma pięćdziesiąt na biało, dostał jeden.
Jeden leży.
Idziemy tam? O, gdzieś jest.
Hm.
Biało ma.
Jest.
Jest!
O, jak się pięknie posypał.
Brawo!
<laughs>
W powietrzu dostał.
Mm, G G.
Pięknie.